Ty mi powiedz.
Na. Na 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 na. Na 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 na. Na na na.
Ciągle to samo.
To tylko plotki.
Nikt nie chce tego słuchać.
To na...
O cholera nie.
Nie mam czasu na to.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew.
Nie.
To się nigdy nie zmieni.
Kiepska, kiepska sprawa.
To żadna tajemnica.
Ała ała. Nie.
To żadna tajemnica.
Nic nie mogę na to poradzić.
Ciągle powinien był wiedzieć lepiej.
O cholera nie, chuj nie.
Domu od dawna.
Wracaj tu ty skurwielu.
I to jest.
This is madness. This is Gothic. Ała ała. Ała. Nie.
Można na to polegać.